It's really a very unorthodox and unacademic thing to do, to start a discussion with a group of psychologists on the subject of metaphysics.
Zainicjowanie dyskusji z grupą psychologów na temat metafizyki jest naprawdę nieortodoksyjnym i nieakademickim posunięciem, ale musimy to zrobić.
But we have to do that because a lot of people say that their approach to life is scientific, as distinct from metaphysical,
Wiele osób twierdzi, że ich podejście do życia jest naukowe, a nie metafizyczne
and that metaphysics is bosh, anyway.
i że metafizyka jest tak czy inaczej brednią.
But everybody, by virtue of being a human being, is willy-nilly a metaphysician.
Lecz każdy, będąc człowiekiem, jest, chcąc nie chcąc, metafizykiem.
That is to say, everybody starts from certain fundamental assumptions as to what is the good life, what he wants, what are his, uh, shall we say, axioms for living.
Każdy z nas posiada jakieś podstawowe założenia dotyczące udanego życia, tego, czego chce lub tak zwanych pewników życiowych.
And I find that psychologists tend to be blind to these fundamental assumptions.
Moim zdaniem psychologowie generalnie mają skłonności do niezauważania tych podstawowych założeń.
Maybe it's truer of psychiatrists than it is of psychologists, but
Może jest to bardziej typowe dla psychiatrów niż psychologów, którzy poczuwają się do bycia naukowcami.
they tend to feel that they are scientists. They're rather bending over backwards to have a scientific status because that, of course, is fashionable in our age.
Stają na głowie, by uzyskać status naukowy, dlatego że jest on w naszych czasach bardzo modny.
But you know, it's so amusing.
Zabawne jest, kiedy, weźmy dla przykładu psychoanalizę, wytyka się filozofom to, że ich poglądy wykazują psychoanalityczne odniesienia.
When, say, let's take psychoanalysis, for example, as pointed out to many philosophers, that their philosophical ideas are capable of being shown to have a psychoanalytic reference. For example, John Wisdom wrote a book about the philosophy of Berkeley, in which he attributed a great deal of his point of view to his experiences in toilet training as a child.
John Wisdom napisał książkę o filozofii Berkeleya, w której stwierdził, że większość tez autora wywodzi się z okresu jego wczesnego dzieciństwa, kiedy to uczył się korzystać z toalety.
The philosopher is very grateful to the psychoanalyst for revealing to him his unconscious and its emotional contents.
Filozof ma powody być wdzięcznym psychoanalitykowi za odkrycie przed nim nieświadomości i jej emocjonalnej zawartości.
But the psychoanalyst must in turn await a revelation from the philosopher as to his philosophical unconscious.
Lecz psychoanalityk musi w zamian oczekiwać od filozofa ukazania jego